Ostra wyprzedaż biżuterii złotej i srebrnej w sklepie Jubiler Monika. Złoto kupisz za połowę ceny, a wyroby ze srebra aż o 70% taniej. Celebrytki i ślubne obrączki z 30% rabatem. Dla panny młodej złoty łańcuszek gratis. Zapraszamy. Jubiler Monika w galerii Carrefour Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Odmień z Wesołkiem swój ogród. W ofercie kruszywa dekoracyjne, otoczaki, kora kamienna, kostka granitowa. Materiały budowlane Wesołek. Numer 1 w Wielkopolsce.
Parking miejski jest koniecznością. Tu w tym miejscu może powstać wielopoziomowy parking na kilkaset miejsc postojowych. Schowany między budynkami, na niewykorzystanym miejskim placu, będzie realnym ułatwieniem dla kierowców. Dzięki niemu możliwe będzie rozwiązanie części problemów komunikacyjnych w Śródmieściu. I dlatego w przyszłej kadencji należy to zrealizować. Radny Eskan Derwich, praca społeczna to moja pasja.
Agnieszka Gierz, witam w czwartek, 4 października i zapraszam na magazyn miejski, a dziś w programie Dopalacze wciąż w obiegu.
Policjanci Wydziału Kryminalnego Kaliskiej Jednostki w jednym z domów na terenie osiedla Winiary zabezpieczyli blisko 160 sztuk opakowań dopalaczy.
Ekoogrzewanie ze wsparciem miasta.
Rozpatrzonych mamy 75 wniosków, z czego wypłacono na kwotę 373 tysiące.
Liczą na kaliskie własne M.
Zdarzają się wnioski z Łodzi, Sosnowca, Odolanów.
Mamy dopiero czwarty dzień października, a do kaliskiego szpitala trafiły już dwie osoby z podejrzeniem zażycia dopalaczy. Sprzedaż tych środków przeniosła się do podziemia. Jeden z punktów rozprowadzania dopalaczy znajdował się w prywatnym domu na osiedlu Winiary.
W trakcie przeszukania domu policjanci zabezpieczyli łącznie 160 opakowań zawierających susz roślinny.
Wstępne badania testerem narkotykowym wykazały obecność substancji zabronionych. Do sprawy został zatrzymany 21-latek. Ten mężczyzna usłyszał już zarzuty, grozi mu kara 3 lat pozbawienia wolności.
21-latek odpowie przed sądem za posiadanie znacznych ilości substancji psychoaktywnych. Zgodnie z nowymi przepisami, które obowiązują od sierpnia, dopalacze w świetle prawa traktowane są tak samo jak narkotyki. Do kaliskiego szpitala w pierwszych dniach października trafiły dwie osoby po zażyciu dopalaczy. We wrześniu szpital miał 7 takich pacjentów, w sierpniu 10, a w lipcu 15. Sezon grzewczy rozpoczęty, a wraz z nim pogorszy się jakość naszego powietrza. Im mniej kopcących kominów, tym większe szanse na pozbycie się problemu smogu. Miasto od lat zachęca kaliszan do wymiany starych pieców na ogrzewanie ekologiczne, zapewniając pokrycie części kosztów takiej inwestycji. Finansowe wsparcie oferuje też rząd w ramach programu Czyste Powietrze.
Wnioski do miejskiego programu dotacji do wymiany pieca na ekologiczny przyjmowane są od 1 marca do 30 października. W ubiegłym roku kaliszanie złożyli 220 podań. W tym zainteresowanie jest na podobnym poziomie do 2 października. Do urzędu wpłynęło 171 wniosków.
Rozpatrzonych mamy 75 wniosków, z czego wypłacono na kwotę 373 tysiące. W budżecie pieniążki oczywiście są, więc zachęcamy do składania wniosków. Dla nikogo na pewno nie zabraknie tych środków finansowych.
A otrzymać można do 5000 zł dopłaty za wymieniony piec.
Likwidujemy źródło ogrzewania węglowe na gazowe lub energię elektryczną lub ciepło kaliskie. I tutaj można oczywiście starać się o wymianę więcej niż jedno źródło ogrzewania, tak? Czyli na przykład jeżeli ktoś ma piecy kaflowych 2 czy 3, to jak najbardziej można się starać o dofinansowanie za wszystkie źródła do 5000 na jedno źródło, tak? Nie więcej niż 80%.
Jak przekazuje naczelnik Wydziału Środowiska, najczęściej stary piec wymieniany jest na ogrzewanie gazowe. Cała procedura otrzymania dofinansowania trwa około 3 miesięcy. Najpierw trzeba wymienić piec z własnych pieniędzy, następnie złożyć wniosek i przedstawić faktury. Po sprawdzeniu formalności przeprowadzana jest kontrola w domu wnioskodawcy. O wiele większe możliwości uzyskania wsparcia na ekologiczne inwestycje daje wchodzący właśnie w życie nowy rządowy program pod nazwą Czyste Powietrze. W sobotę w ratuszu odbędzie się spotkanie informujące o jego zasadach.
Zachęcamy do wzięcia udziału głównie właścicieli domów jednorodzinnych, bo to dla nich jest skierowany ten program, również na wymianę piecy oraz termomodernizację.
Mogą to być również domy, które są w trakcie budowy. Najważniejsze jest, żeby było pozwolenie na budowę. Jest to program dziesięcioletni. I wnioski będą bezpośrednio składane do WFOŚ-u w Poznaniu.
Dopłaty wahają się od 40 do 90% wartości inwestycji w zależności od dochodu na osobę w rodzinie. Spotkanie w sprawie programu odbędzie się w tę sobotę 6 października o 18 w sali recepcyjnej ratusza.
Najpierw stworzenie dobrze płatnych miejsc pracy, a kiedy młodzi ludzie zostaną w Kaliszu, mieszkań dla nich, nowych przedszkoli dla ich dzieci, miejsc wypoczynku blisko miejsca zamieszkania i rozrywki w sercu miasta. Takie obietnice składa wyborcom Zbigniew Maj, kandydat na prezydenta Kalisza ze stowarzyszenia Tu i Teraz. Jak mówi, pierwszy krok już zrobił, bo jest po rozmowach z firmą, która chce budować w mieście fabrykę mogącą zatrudnić 1000 osób. Jednak jakie będą w niej zarobki i czy to one będą początkiem realizacji dość drogich obietnic, nie wiadomo. Podobnie jak nie wiadomo, jakie będą koszty ich realizacji i co najważniejsze, skąd organizacja weźmie na nie środki.
Lista obietnic dla osób młodych i aktywnych zawodowo jest długa. Wszystko dlatego, że tych ubywa. Wyjeżdżają za lepiej płatną pracą, a kiedy znikają, wraz z nimi firmy borykają się ze znalezieniem pracowników, rodzi się mniej dzieci, a życie w mieście zanika. Błędne koło. Dlatego trzeba ich zatrzymać, a innych zachęcić, by do Kalisza się sprowadzili. I to chce zrobić tu i teraz. Pierwszym krokiem będzie poprawienie pracy inkubatora przedsiębiorczości i stworzenie Rady Biznesu działającej przy prezydencie.
Będzie składała się z biznesmenów kaliskich, ale nie tylko kaliskich, którzy będą wytyczać kierunki rozwoju dla naszego miasta, czyli nie tylko to, co dzisiaj jest w rzeczywistości, te kierunki, które są, ale również nowe, nowatorskie. Chcemy, żeby w ramach inkubatora przedsiębiorczości były organizowane różnego rodzaju szkolenia, żeby były organizowane kursy adaptacyjne, które spowodują, że osoby będą przygotowywane na poszczególne miejsca pracy w poszczególnych gałęziach naszego przemysłu, co również spowoduje, że biznes będzie lepiej opłacał tych wykwalifikowanych pracowników.
Takie rzeczy w Kaliszu już są, ale działania w zakresie biznesu, jak zapewnia kandydat na prezydenta tu i teraz, mają być intensywniejsze. Kiedy już młodzi ludzie osiądą w Kaliszu i będą mieć dobrze płatne zajęcie, przyjdzie czas na rozrywkę. Ta ma kwitnąć w centrum odnowionego miasta, gdzie, jak zapewnia Zbigniew Maj, będzie więcej lokali gastronomicznych, które jeśli włączą się w ożywienie starówki, planuje zwolnić na przykład z podatku. Chociaż te już istniejące poza sezonem letnim świecą raczej pustkami. Tu i teraz zapowiada też budowę bloków o podwyższonym standardzie z opcją dojścia do własności i tworzenie publicznych przedszkoli i żłobków, a blisko domów na każdym osiedlu skwery i place zabaw. Plan rozwoju kaliskiej gospodarki, który zatrzyma mieszkańców i przyciągnie nowych, rozłożony jest na całą kadencję, ale bez kosztorysów czy informacji, skąd pozyskać fundusze, choćby na budowanie mieszkań.
155 rodzin ubiega się o przyznanie mieszkania w ramach programu Kaliskie Własne M przy ulicy Warszawskiej. Lokali jest 112, więc 43 rodziny, które zdobędą najmniej punktów, odejdą z kwitkiem. Choć początkowo zainteresowanie było spore, spodziewano się nawet 300 wniosków, ostatecznie do Kaliskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego złożono 155 podań.
Rodziny w wieku do 30 roku życia to są 52 wnioski, między 31 a 40 rokiem życia 61 wniosków, powyżej 40 roku życia to są 42 wnioski.
Zdecydowana większość wnioskodawców to rodziny z Kalisza, ale o mieszkanie przy Warszawskiej ubiegają się też osoby z różnych zakątków naszego regionu, kraju czy nawet Europy.
Zdarzają się wnioski z Łodzi, Sosnowca, Odolanów, Krotoszyn. Mamy też z pod Szczecina wnioski. Oczywiście są również wnioski z zagranicy. Wiemy o dwóch rodzinach, które chcą się na stałe przenieść z powrotem do Kalisza.
Sporo jest też rodzin, w których jeden członek zarabia za granicą. Wnioski analizuje teraz Komisja Mieszkaniowa. Weryfikacja potrwa do połowy października. Program skierowany jest do osób, których nie stać na zakup mieszkania, a jednocześnie mają zbyt wysokie zarobki, by ubiegać się o lokal komunalny. Mieszkanie zostanie przyznane tym, którzy zdobędą najwięcej punktów.
Punkty mamy przyznawane za płacenie podatków w Kaliszu, za wiek, za dzieci, za niepełnosprawność, no i oczywiście za zawód, który jest pożądany na naszym rynku.
Miasto stworzyło listę z 40 takimi zawodami. Szanse na mieszkanie przy Warszawskiej mają m.in. elektrycy, informatycy, kierowcy autobusów, logistycy, kontrolerzy jakości, fryzjerki, kosmetyczki, mechatronicy, murarze czy pielęgniarki. Mieszkanie przejdzie na własność lokatora po 23 latach płacenia czynszu, a ten wynosi 22 zł za metr kwadratowy.
W czym mieści się czynsz 5,50, 11 zł jest na pokrycie kredytu i 5,50 na wykup gruntu plus wkładu spółki w budowę tych bloków.
Metraże lokali wynoszą od 48 do 55 metrów kwadratowych. Miesięczny czynsz z opłatą dojścia do własności wyniesie zatem około 1200 zł. Do tego najemcy przed wprowadzką muszą zapłacić 12-miesięczną kaucję. Prace przy Warszawskiej przebiegają zgodnie z harmonogramem, ale trzeba przyznać, że niezgodnie z pierwotną koncepcją. Zapowiadając inwestycje, miasto pokazywało projekt i wizualizację budynków, które zakładały jasną elewację z elementami drewna bądź materiału imitującego drewno wraz z szarym kamieniem. Do tego okna miały mieć ramy w kolorze grafitu. Wykonanie dość znacząco różni się od tej koncepcji. Dlaczego?
Prezes KTBS-u wyjaśnia, że zmiany w wyglądzie elewacji to jego decyzja, konsultowana z architektem.
Osadzenie tych budynków w naszych realiach i potrzeby naszych przyszłych lokatorów, no my doskonale znamy. Są żywsze kolory, te budynki, no staramy się, żeby były trochę weselsze i żeby przyciągały wzrok.
Andrzej Górski zapewnia, że modyfikacja projektu nie była podyktowana oszczędnościami. Bloki buduje firma MTM Consulting Tadeusza Maska, która wygrała przetarg, proponując, że wykona inwestycje za 19,5 miliona złotych. Miasto finansuje budowę kredytem zaciągniętym w Banku Gospodarstwa Krajowego. Budynki mają być gotowe do zamieszkania w czerwcu 2019 roku. Przypomnijmy, że początkowo władze Kalisza utrzymywały, że przy Warszawskiej powstają bloki w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus z tanim czynszem i opcją dojścia do własności. Ostatecznie jednak miasto nie przystąpiło do tego programu, tłumacząc, że to rząd wycofał się z jego założeń. Teraz Mieszkanie Plus w Kaliszu obiecuje Piotr Kaleta, kandydat Zjednoczonej Prawicy na prezydenta naszego miasta. Budynki, łącznie 600 lokali, miałyby powstać przy ulicy Stawiszyńskiej i przy ulicy Henryka Melcera. Trzy rowery miejskie wrzucone do cieku wodnego przy ulicy Poznańskiej sfotografowała czytelniczka naszego portalu Sylwia. Firma Nextbike Polska, dostawca i operator miejskich systemów rowerowych, jest oburzona tym aktem wandalizmu i zapowiada konsekwencje wobec sprawców. Grzywna za uszkodzenie roweru miejskiego wynosi 2000 zł. Zdjęcia jednośladów utopionych w Strudze Sylwia nadesłała nam w poniedziałek rano. Jeszcze tego samego dnia przedstawiciele Nextbike Polska wyłowili rowery i powiadomili policję. Niestety takie przypadki się zdarzają, a kaliski rower miejski nie jest tu żadnym wyjątkiem, przyznaje Marek Pogorzelski, rzecznik prasowy Nextbike Polska. Firma zapewnia, że każdy taki przypadek traktuje bardzo poważnie i współpracuje z policją w celu ustalenia sprawców i pociągnięcia ich do odpowiedzialności. W zależności od wysokości strat mogą odpowiadać za wykroczenie, a nawet przestępstwo. Tego typu przypadki należą do wyjątków i są niewielkim odsetkiem wszystkich udanych wypożyczeń, a tylko w tym sezonie odnotowano już ponad 117 tysięcy wypożyczeń kaliskiego roweru miejskiego. Dla porównania w całym zeszłym sezonie było to 35 tysięcy wypożyczeń. Z rowerów miejskich możemy korzystać jeszcze do końca października. 400 młodych sportowców z południowej Wielkopolski rywalizowało dziś w otwartych mistrzostwach miasta Kalisza w lekkiej atletyce. Organizatorem zawodów byli miasto Kalisz oraz Kaliski Szkolny Związek Sportowy.
Uczestnikami Igrzysk Młodzieży Szkolnej byli uczniowie szkół ponadgimnazjalnych oraz uczniowie trzecich klas gimnazjów i ósmych i siódmych szkół podstawowych. W sumie 400 młodych sportowców rywalizowało, biegając na 100, 400 i 1500 metrów, skacząc w dal i wzwyż, pchając kulą. Był też chód na 3 km i sztafeta szwedzka. Zdobywcy miejsc od pierwszego do trzeciego otrzymali medale. W każdej konkurencji były też upominki dla najlepszego zawodnika z Kalisza. Zawody zostały rozegrane zgodnie z przepisami Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, a do Kalisza przyjechali młodzi ludzie z całej południowej Wielkopolski.
Ponad 60 niewybuchów z okresu II wojny światowej ujawniono podczas szkolenia minersko-pirotechnicznego w Borowie w gminie Opatówek. W zajęciach uczestniczyli policjanci, żołnierze oraz strażacy. Niebezpieczne znalezisko zostanie zneutralizowane na poligonie. Więcej na ten temat piszemy na portalu faktykaliskie.pl. Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie. Dziękuję za uwagę, życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.
Dziś wieczorem zachmurzenie całkowite, 12 stopni na termometrach, na barometrach 1009 hektopaskali. Wiatr umiarkowany, zmienny. W nocy bez zmian również 12 stopni. Piątek przeważnie pogodny, wzrośnie też temperatura do 17 stopni Celsjusza. Ciśnienie na stabilnym poziomie 1008 hektopaskali. Wiatr umiarkowany.